Powiatowy Urząd Pracy w Głogowie nieustannie wspiera mieszkańców powiatu głogowskiego, którzy poszukują pracy oraz przedsiębiorców. Oferta Głogowskiego Urzędu to szerokie spektrum możliwości zarówno dla bezrobotnych, jak i pracodawców. W tym roku z budżetem bliskim 7 milionów złotych urząd finansuje programy od zatrudniania cudzoziemców przez zakładanie własnej firmy, aż po szkolenia i zdobywanie nowych kwalifikacji.
W bieżącym roku na aktywne formy wsparcia urząd ma do rozdysponowania ponad 6 milionów 800 tysięcy. Na tą chwilę posiadamy środki na wszystkie aktywne formy wsparcia. Po wszelkie informacje zapraszamy do tutejszego urzędu. Informacje również znajdą Państwo na stronie internetowej urzędu oraz są tam też wnioski do pobrania. Zapraszamy serdecznie do skorzystania z naszych usług.
Pracodawco, jeżeli zamierzasz zatrudnić cudzoziemca, obywatela z Ukrainy, nie musisz posiadać dla niego zezwolenia na pracę. W związku z trwającą wojną na Ukrainie wprowadzono specjalne przepisy, które pozwalają zatrudnić cudzoziemca bez posiadania zezwolenia na pracę. Wystarczy, że powiadomisz Powiatowy Urząd Pracy, że zatrudniłeś takiego cudzoziemca. Powiadomienie winno być sporządzone na formularzu internetowo przez portal praca.gov.pl. Jest ono bezpłatne. Natomiast jeżeli chcesz zatrudnić obywatela innej narodowości, zgłoś się do Urzędu Pracy, powiemy Ci o formalnościach, aby uzyskać wpis oświadczenia do ewidencji lub zezwolenie na pracę sezonową.
Chcesz założyć własną firmę? Otrzymasz od nas pieniądze w kwocie 30 tysięcy złotych, a po spełnieniu warunków umowy pieniędzy nie musisz nam zwracać. Najważniejsze to musisz mieć pomysł na własny biznes, zarejestrować się w Urzędzie Pracy, złożyć wniosek. Jeśli czegoś nie wiesz, przyjdź do nas lub zadzwoń. Więcej informacji uzyskasz u swojego doradcy. Zapraszamy.
Chcesz podjąć zatrudnienie przy wykonywaniu prac zorganizowanych przez gminy? Zarejestruj się w urzędzie i skorzystaj z zatrudnienia w ramach robót publicznych. Pracodawca otrzyma zwrot części kosztów poniesionych na wynagrodzenia, składki na ubezpieczenia społeczne oraz nagrody, a Ty zyskasz pracę na okres minimum 5 miesięcy. Po więcej szczegółów zapraszamy do urzędu.
Jeżeli istnieje konieczność zdobycia dodatkowych uprawnień i kwalifikacji, np. prawo jazdy na autobus czy samochód ciężarowy, kurs na koparkę czy ładowarkę, należy zarejestrować się u nas w Urzędzie Pracy, złożyć stosowny wniosek, uzasadnić celowość takiego szkolenia, np. własna firma czy zatrudnienie, a my sfinansujemy je w 100% oraz dodatkowo przyznamy stypendium. Po więcej informacji zapraszamy do nas bezpośrednio do urzędu albo na naszą stronę internetową.
Pracodawco, jeżeli chcesz utworzyć miejsce pracy i zatrudnić osobę bezrobotną, możesz skorzystać z refundacji na wyposażenie lub doposażenie stanowiska pracy w kwocie do 35 tysięcy złotych.
W ramach refundacji możesz zakupić środki trwałe, urządzenia i maszyny.
Pracodawca lub przedsiębiorca, który zamierza zatrudnić osobę bezrobotną, która ukończyła 50. rok życia, może skorzystać z dofinansowania do wynagrodzenia przez okres 12 miesięcy w wysokości 2100 co miesiąc. Później jest obowiązek zatrudnienia w dalszym ciągu tej osoby na 6 miesięcy.
Pracodawco, możesz zatrudnić osobę bezrobotną w ramach prac interwencyjnych. Polega to na tym, że otrzymasz refundację do wynagrodzenia dla tej osoby do kwoty 1700 zł na każdy miesiąc.
W celu nabycia praktycznych umiejętności do wykonywania pracy na danym stanowisku można ubiegać się o zorganizowanie stażu. Staż może trwać do 4 miesięcy. W trakcie jego odbywania wypłacane jest stypendium w kwocie 1790 zł.
Bon na zasiedlenie przysługuje osobie do 30 roku życia, takiej, która chciałaby podjąć zatrudnienie poza miejscem zamieszkania, czyli na przykład w Poznaniu czy we Wrocławiu. Są to pieniądze w wysokości do 6000 zł, które można przeznaczyć na przykład na wynajem pokoju czy mieszkania. Tych pieniędzy nie trzeba zwracać, jeżeli zostaną zachowane warunki umowy.
Wszystkie niezbędne informacje oraz wnioski dostępne są na wyciągnięcie ręki zarówno w urzędzie, jak i na jego stronie internetowej. Warto skorzystać z bogatej oferty Powiatowego Urzędu Pracy w Głogowie, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie.